Centralna Komisja Egzaminacyjna opublikowała wstępne wyniki tegorocznych matur. Egzamin dojrzałości zdało osiemdziesiąt procent absolwentów szkół ponadpodstawowych. trzynaście procent uczniów, którzy nie zdali jednego przedmiotu, ma prawo do poprawki w sierpniu. W liceach ogólnokształcących zdawalność wyniosła osiemdziesiąt sześć procent, a dziewięć procent uczniów może poprawiać egzamin. W technikach zdało siedemdziesiąt procent, a dziewiętnaście procent ma szansę na poprawkę. W szkołach branżowych drugiego stopnia jedynie czternaście procent zdało maturę, a trzydzieści procent może przystąpić do poprawki. Maturzyści musieli zdać trzy pisemne egzaminy na poziomie podstawowym oraz dwa ustne. Aby zdać, wymagane było zdobycie co najmniej trzydziestu procent punktów z przedmiotów obowiązkowych. Osoby, które nie zdały więcej niż jednego egzaminu, będą mogły poprawiać je dopiero za rok. Zaskoczyły Cię tegoroczne wyniki matur? Lepsze czy gorsze niż się spodziewałeś?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.